Czy kiedykolwiek czułeś się, jakbyś był na krawędzi czegoś wielkiego, co może zmienić twoje życie w sposób, którego nie możesz sobie wyobrazić? To poczucie oczekiwania nie jest szansą, to wszechświat przygotowujący Ziemię do czegoś niezwykłego. Czasami te możliwości pojawiają się jako szepty, czasem jako drastyczne zmiany. Ale jedno jest pewne. Mają moc, aby całkowicie przekształcić swoją rzeczywistość. To tak, jakby wszechświat mówi: przygotuj się, bo nadchodzi coś wielkiego. Pytanie brzmi, czy jesteś gotowy do rozpoznania i otrzymania tej okazji? Wszechświat zawsze spiskuje na korzyść tych, którzy są otwarci na swoje przesłania, ale te szanse nie przedstawiają się oczywiście. Mogą pojawić się jako nieoczekiwane zaproszenie, pomysł, który wychodzi znikąd, a nawet swobodne spotkanie z kimś, kto zmienia przebieg jego życia. Te chwile wymagają uwagi, wiary i odwagi, by powiedzieć tak nieznanym. Dlatego zachowaj czujność. Wszechświat działa w cyklach i często jest w momencie, gdy najmniej oczekujesz, że zdecyduje się cię zaskoczyć. Otwórz swój umysł i serce na nieoczekiwane, ponieważ kolejną świetną okazją może być tylko czekanie, aż będziesz gotowy na jego złapanie. A kiedy nadejdzie, będziesz wiedział, że został do ciebie dostosowany. Nowe początki rzadko pochodzą z gałęzi. Zaczynają od szeptów, subtelnych znaków, które zapraszają nas do zobaczenia poza rutyną. Te chwile mogą na początku wydawać się małe, na przykład widzenie wiadomości w głęboko rezonansowym na zewnątrz lub zauważanie powtarzających się liczb, które wydają się mówić bezpośrednio z tobą. Ale te szepty niosą ze sobą siłę cichej rewolucji, wyraźne przesłanie, że coś ma się zmienić. Rozpoznanie tych znaków wymaga starannego słuchania. Wiele razy tak utknęliśmy w naszej strefie komfortu, że ignorujemy zaproszenia wszechświata do rozwoju. Ale wybrani rozumieją, że zmiana nigdy nie pojawia się bez celu. Jest to zaproszenie do porzucenia tego, co już nie służy i przyjęło nieznane z odwagą. Te szepty są początkiem nowego rozdziału i musisz zwrócić uwagę, aby nie pozwolić im niezauważone. Wyzwaniem jest zaufanie. Ufając, że te szepty nie są przypadkowymi, ale boskimi zaproszeniami na coś większego. To wtedy zdajesz sobie sprawę, że wszechświat działa na twoją korzyść, kierując każdym krokiem w kierunku rzeczywistości, którą ledwo możesz sobie wyobrazić. Posłuchaj więc szeptów, postępuj zgodnie ze znakami i gotowi powiedzieć tak, co przygotował dla ciebie wszechświat. Jeśli ta wiadomość coś ci obudziła, połącz się z wszechświatem z gestem wdzięczności. Użyj funkcji zbyt dużo i wkładu sto U S D aby wzmocnić tę misję rozpowszechniania światła i inspiracji. Twoja hojność jest znakiem, że jesteś gotowy, aby otrzymać jeszcze większą obfitość. Czy zauważyłeś, jak niektóre wydarzenia wydają się idealnie wyrównać, tak jakby były to wiadomości wysyłane bezpośrednio do ciebie? Te znaki są językiem wszechświata, formą subtelnej komunikacji, która kieruje wybranymi w podróży. Mogą wyglądać jako synchronika, pozornie losowe spotkania, które mają głęboki wpływ, lub jako niewytłumaczalne uczucie, że jesteś na dobrej drodze. Zrozumienie tych znaków wymaga wrażliwości i uwagi. Wiele razy jesteśmy tak zajęci pośpiechem codziennego życia, że nie zauważamy wiadomości, które są tuż przed nami. Wybrani wiedzą jednak, że nic nie jest przypadkiem. Każda wielokrotna liczba, każde słowo, które rezonuje głęboko, każde wrażenie déjà vu jest kawałkiem zagadki, którą wszechświat jedzie, aby poprowadzić ich w kierunku swojego celu. Aby zdekodować te znaki, musisz być otwarty i otwarty. Zarezerwuj momenty ciszy, aby zastanowić się nad ostatnimi wydarzeniami i zauważ, które standardy pojawiają się. Napisz swoje myśli. Zwróć uwagę na uczucia, które niektóre miejsca lub ludzie wzbudzają w tobie. Z czasem zobaczysz, że wszechświat nie tylko z tobą rozmawia, ale także dostarcza mapę do następnego, dużego kroku. Trzymanie się przeszłości jest jak próba noszenia ciężkich toreb podczas przekraczania wąskiego mostu. Aby iść naprzód, musisz uwolnić to, co już nie służy. Wszechświat działa z energią, a kiedy trzymasz się starych wzorców, toksycznych relacji lub ograniczających przekonania, blokujesz przepływ nowych błogosławieństw. Wydanie nie jest łatwe, ale jest niezbędne do tworzenia miejsca dla nowego. Ten proces oderwania się głęboko się przekształca, wymaga odwagi, by stawić czoła temu, co nie jest już zgodne z jego celem i uwolnić te struny, nawet gdy komfort członka rodziny wydaje się kuszący. Wybrani rozumieją, że rezygnując ze starego człowieka, sygnalizują wszechświatowi, który jest gotowy otrzymać nowy. To jak czyszczenie ziemi przed sadzeniem nowego nasienia, tylko wtedy może się rozwijać obfitość. Podczas uwalniania nie tylko tworzysz fizyczną lub emocjonalną, ale także przestrzeń duchową. Ta przestrzeń pozwala możliwości wejść do twojego życia. A kiedy uwalniasz przeszłość, zdajesz sobie sprawę, że każda pozorna strata jest w rzeczywistości zyskiem ukrytym.
Przygotowujesz się do otrzymania czegoś znacznie większego niż to, co pozostawiłeś. Wyobraź sobie, że istnieje kosmiczna relacja, w której każdy akt dobroci, każda chwila wiary i każdy odważny krok jest zdeponowany. Z czasem to konto rośnie, aż nadejdzie czas, kiedy wszechświat zapisuje kontrolę swoją nazwą. Ta kosmiczna kontrola jest czymś więcej niż nagrodą. Jest to odzwierciedlenie wszystkiego, co budujesz wewnętrznie. Ale otrzymanie tego wymaga czegoś więcej niż zasług. Wymaga gotowości. Wiele osób chce obfitości, ale niewielu jest gotowych jej otrzymać. Przygotowanie oznacza właściwy sposób myślenia, otwarte serce i odwagę zaakceptowania odpowiedzialności związanej z błogosławieństwem. Wszechświat nie dostarcza więcej niż możesz nosić, ale oczekujesz, że zaufasz swojej zdolności do radzenia sobie z tym, co nadchodzi. Otrzymanie kontroli kosmicznej to moment walidacji, ale także transformacji. To nie tylko potwierdza, że jesteś na dobrej drodze, ale także rzuca wyzwanie, abyś wzrastał jeszcze bardziej. Akceptując to błogosławieństwo, oświadczasz wszechświatowi, że jesteś gotowy na wyższy poziom celu i wpływu. Jest to początek nowej fazy, w której możliwości są tak ogromne jak ich wiara. Kiedy obfitość zaczyna płynąć, to tak jakby wszystkie bariery, które kiedyś wydawały się nie do pokonania. Zasoby finansowe, emocjonalne lub duchowe wydają się nieoczekiwanie, takie jak odpowiedzi na prośby, które nawet nie wiedziałeś, że to zrobiłeś. Ten ruch nie jest losowy. Jest to bezpośrednia manifestacja energii, którą uprawiałeś i wysiłki, które podjąłeś. Wszechświat w końcu wyrównuje wszystko na twoją korzyść. Ważne jest jednak, aby pamiętać, że obfitość to nie tylko prezent. Jest zaproszeniem do rozwoju. Wraz z pochodzi odpowiedzialność, aby wiedzieć, jak go używać do większego dobra. Łatwo jest się zgubić w entuzjazmie chwili, ale wybrani rozumieją, że każdy otrzymany zasób musi być traktowany z szacunkiem i wdzięcznością. Wiedzą, że obfitość jest czymś więcej niż osobistym osiągnięciem. Jest to okazja, aby pozytywnie wpłynąć na otaczający go świat. Ten przepływ obfitości przynosi również potężne przypomnienie. Jesteś godny. Często ludzie sabotują swoje błogosławieństwa za uwierzenie, że nie zasługują na tyle. Ale wybrani przyjęli ten moment jako dowód, że każdy wysiłek, każdy wybór zgodny z sercem był tego wart. Otrzymują z otwartymi ramionami, wiedząc, że to dopiero początek jeszcze większego cyklu dobrobytu i celu.
Czy kiedykolwiek czułeś się tak, jakbyś należał gdzie indziej, nawet bez bycia tam? Czasami wszechświat wzywa nas do przeniesienia nas, czy to fizycznie lub metaforycznie, do pozycjonowania nas tam, gdzie jesteśmy najbardziej potrzebni. Te boskie chodzenie nie zawsze są w tej chwili łatwe do zrozumienia, ale przynoszą ze sobą głęboki cel. Mogą być początkiem rozdziału, którego nigdy nie wyobrażałeś sobie, ale idealnie pasuje do celu. Zmiana może być niewygodna, zwłaszcza gdy polega na pozostawieniu znajomych z tyłu. Należy jednak zaufać temu procesowi. Wszechświat nigdy nie porusza cię bez wyraźnego powodu. Zmiana miasta, nowa możliwość pracy, a nawet transformacja w twoim sposobie myślenia mogą być niezbędnymi krokami do odblokowania następnego poziomu podróży. Wybrani rozumieją, że opieranie się wezwaniu tylko przedłuża nieuniknione. Kiedy przyjmujesz zmianę, okazuje się, że wszechświat już przygotował grunt do przybycia. Zaczynają się pojawiać nowe powiązania, możliwości i doświadczenia, potwierdzając, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinien być. Te relokacje nie dotyczą tylko zmiany miejsc, ale także dostosowania się do celu, który wszechświat dla ciebie nakreślił. Wyzwania są jak ćwiczenia duchowe, które wzmacniają twoją duszę i rozszerzają twoje granice. Zanim nadejdzie obfitość, wszechświat często stawia przeszkody na swój sposób, nie zniechęcając się, ale aby ją przygotować. Wyzwania te sprawdzają ich cierpliwość, odporność i zdolność do zaufania do tego procesu, nawet jeśli wydaje się, że wszystko wydaje się poza kontrolą. Dla wybranych każde wyzwanie jest przebraną lekcją. Trudny czas może nauczyć znaczenia wdzięczności, podczas gdy utracona szansa może być naciskiem, którego potrzebujesz, aby szukać czegoś większego. Te doświadczenia nie są karami, ale ukryte prezenty, które kształtują ich wewnętrzną siłę i przygotowują ją do otrzymania więcej. Im bardziej napotykasz te testy z odwagą, tym bardziej gotowe poradzisz sobie z nadchodzącą obfitością. Rozszerzenie swoich granic oznacza również opuszczenie strefy komfortu. To może być przerażające, ale tutaj dzieje się prawdziwy wzrost. W obliczu wyzwań zmierzają do wszechświata, który jest gotowy na wyższy poziom. I ostatecznie zdaje sobie sprawę, że każda przewyższa przeszkoda była w rzeczywistości krokiem w kierunku jej większego celu. Znaki wszechświata nie zawsze przychodzą bezpośrednio, ale kiedy duch jest w ruchu, stają się niemożliwe do zignorowania. Możesz zacząć zauważać wzorce, takie jak powtarzające się sny, nieoczekiwane spotkania lub niepokój, który zmusza cię do spojrzenia poza oczywiste. Znaki te nie są zbiegiem okoliczności. To sposób, w jaki wszechświat prowadził do następnego etapu podróży. Zwracanie uwagi na te znaki wymaga wrażliwości i odwagi. Czasami prowadzą cię do ścieżek, których nigdy wcześniej nie brałeś pod uwagę, lub rzucają wyzwanie dokonywaniu wyborów, które wydają się ryzykowne. Ale wybrani rozumieją, że te momenty są kluczowe. Wiedzą, że każdy znak jest zaproszeniem do większego zaufania, do przejścia, nawet bez wszystkich odpowiedzi. Po śledzeniu tych znaków okazuje się, że wszechświat już umieścił wszystko, aby cię wspierać. Prowadzą go nie tylko do możliwości zewnętrznych, ale także dla większej jasności wewnętrznej. Zaczynasz rozumieć, że duch jest zawsze w ruchu, organizując wszystko dla twojego największego dobra. Po prostu bądź otwarty i chętny do wykonania kroków, które wskazuje. Są chwile, kiedy wszechświat postanawia przyspieszyć proces zmian w drastyczny sposób, a te momenty są znane jako momenty wieży. Mogą przyjść w postaci nagłej straty, nieoczekiwanego zwrotu lub niewykonalnego końca. Jednak choć mogą być bolesne, te momenty nie są karą. Są to możliwości wzrostu, które mogą pojawić się tylko poprzez transformację. Wybrani rozumieją, że aby zbudować coś nowego, najpierw konieczne jest obalenie tego, co już nie służy. Te momenty pęknięcia są w rzeczywistości boskim resetem, sposobem na wszechświecie czyszczącego drogę do czegoś większego. Chociaż są trudne, uczą cennych lekcji na temat oderwania, odporności i zaufania do większego planu. Po burzy przychodzi jasność. Wybrani zdają sobie sprawę, że momenty wieży były dokładnie tym, czego potrzebowali, aby dostosować się do swojego celu. Okazało się, że wszechświat zawsze działa na swoją korzyść, nawet gdy proces ten wydaje się chaotyczny. Te momenty ich wzmacniają, dzięki czemu są bardziej przygotowani do stawienia czoła przyszłości z wiarą i odwagą. Mając jasność co do dlaczego, odróżnia impulsywną podróż od znaczącej podróży. Bez jasnego celu nawet największe błogosławieństwa mogą wydawać się puste, a motywacja może zniknąć w pierwszej trudności. Dlaczego jest kotwicą, która utrzymuje stabilny pogląd, nawet gdy wiatry wątpliwości i przeszkód zaczynają dmuchać. Jest ciągłym przypomnieniem, dlaczego zacząłeś i dokąd chcesz iść.
Wybrani rozumieją, że ich dlaczego muszą być zakorzenione w czymś większym niż tylko materialne osiągnięcia. Może to być chęć służenia innym, wywarcie pozytywnego wpływu na świat lub po prostu prowadzenie autentycznego życia, które odzwierciedla jego najgłębsze wartości. Ten cel nie tylko kieruje jego działaniami, ale także ma sens z każdym etapem podróży, przekształcając wyzwania w możliwości uczenia się. Kiedy znajdziesz swój dlaczego, wszystko się zmienia. Staje się źródłem energii, które napędza ją w trudnych czasach i prowadzi ją do ważnych decyzji. Co więcej, dostosowuje cię do przepływu wszechświata, zapewniając zsynchronizowanie twoich intencji z większym celem. I z tą jasnością uważasz, że sukces jest nie tylko możliwy, ale nieunikniony. Zanim wszechświat może podnieść cię na wyższy poziom, ważne jest, abyś był przygotowany. Wyobraź sobie rakietę na platformie startowej, potrzebuje wystarczającej ilości paliwa, testowanych systemów i gotowego zespołu przed wystartowaniem. Podobnie jego podróż wymaga solidnego fundamentu, aby wspierać błogosławieństwa na swojej drodze. Bez przygotowań można zmarnować nawet najlepsze możliwości. To przygotowanie zaczyna się od wewnętrznego zapasu. Oceń swoje umiejętności, przekonania i zasoby. Które obszary wymagają wzmocnienia? Jakie nawyki należy dostosować? Ponadto ważne jest, aby zorganizować środowisko fizyczne i emocjonalne, dopóki już nie służy i nie stworzy miejsca dla nowego. Ten proces wysyła do wszechświata wyraźny sygnał, że jesteś gotowy do przodu. Przygotowanie nie oznacza oczekiwania doskonałości, ale chęć nauki i rozwoju po drodze. Wybrani wiedzą, że prawdziwy sukces wynika z połączenia wysiłku, wiary i otwartego sposobu myślenia. Kiedy nadejdzie czas startu, będziesz więcej niż gotowy, aby skorzystać z okazji i przeglądać nowe wyżyny, które wszechświat zarezerwował dla ciebie. Żadna wielka podróż nie jest wolna od wyzwań, zwłaszcza w połowie drogi. W tym momencie wielu się poddaje, myląc przeszkody ze znakami, że są w niewłaściwy sposób. Ale wybrani rozumieją, że te wyzwania są narzędziami do udoskonalania, zaprojektowane w celu wzmocnienia ich determinacji i przejrzystości. Nie widzą problemów takich jak bariery, ale jako cenne lekcje, które przygotowują ich na to, co ma nadejść. Przezwyciężenie tych wyzwań wymaga odporności i pozytywnej perspektywy.
Kiedy coś pójdzie nie tak, zadaj sobie pytanie, czego to próbuje mnie nauczyć. Często chwile trudności ujawniają obszary, które wymagają dostosowań lub oferują spostrzeżenia, których nigdy nie postrzegałbyś inaczej. Ta zdolność do przekształcania niepowodzeń w uczenie się jest tym, co odróżnia tych, którzy osiągają szczyt tych, którzy zatrzymują się w połowie drogi. Wybrani wiedzą, że wszechświat jest zawsze u ich boku, nawet jeśli sprawy wyglądają skomplikowane. Nadal postępują z wiarą, ufając, że każde wyzwanie przekroczyło, zbliża ich do swoich celów. W ten sposób stają się przy życiu, że prawdziwy sukces nie jest brakiem trudności, ale zdolnością do stawienia czoła odwagi i mądrości. Osiągnięcie progu zwycięstwa jest ekscytującym czasem, ale także pełnym odpowiedzialności. Wtedy błogosławieństwa zaczynają się urzeczywistniać i zdajesz sobie sprawę, że wszystko, co pracowałeś, w końcu się spełnia. Ale pośród tej euforii kluczowe jest utrzymanie równowagi. Przybywa obfitość jest potwierdzeniem twoich wysiłków, ale także zaproszeniem do dalszego rozwoju. Wybrani rozumieją, że zwycięstwo nie oznacza końca podróży, ale początek nowego rozdziału. Z wdzięcznością świętują swoje osiągnięcia, uznając rolę wszechświata w ich trajektorii. Jednocześnie pozostają świadomi, że każde błogosławieństwo przynosi ze sobą nowe obowiązki. Nadszedł czas, aby uhonorować wszystko, co zostało osiągnięte, wykorzystując te błogosławieństwa, aby wywierać pozytywny wpływ i dalszy rozszerzyć swój cel. Ten próg jest również okazją do refleksji nad ścieżką. Patrząc wstecz i widząc, jak bardzo dorastałeś, nie tylko wzmacnia twoje zaufanie, ale także odnawia twoje zaangażowanie w cel, który cię tu sprowadził. I tak, przekraczasz próg zwycięstwa z sercem pełnym wdzięczności i otwartego umysłu na to, co jeszcze nie nadejdzie. Błogosławieństwa, które otrzymują wybrani nie tylko dla siebie, są nasionami transformacji dla kolektywu. Kiedy żyjesz w wyrównaniu ze swoim celem, twoje światło inspiruje innych do robienia tego samego. Jest to prawdziwa moc dziedzictwa wiary. Przekracza indywidualność i wywiera trwały wpływ, który przynosi korzyści wszystkim wokół. Tworzenie tego dziedzictwa wymaga intencji i autentyczności. Nie chodzi o poszukiwanie uznania, ale o życie, aby ich działania i wybory były rozszerzeniem ich celu. Wybrani wiedzą, że ich podróż nie polega tylko na gromadzeniu osiągnięć, ale także dzieleniu się ich błogosławieństwami, aby wzbogacali życie innych. Niezależnie od tego, czy poprzez słowa, działania czy przykłady stają się katalizatorem zmian.
Tworząc dziedzictwo wiary, zdajesz sobie sprawę, że twoja historia nie kończy się u ciebie. Każdego kroku otwierasz drogę dla innych i inspirując innych do uwierzenia, marzenia i działania, przyczyniasz się do świata, w którym więcej ludzi ma odwagę, by przyjąć własne podróże i żyć z celem. Przybycie pod koniec podróży nie oznacza, że wszystko się skończyło. Oznacza to, że jesteś gotowy na następny rozdział. Wybrani rozumieją, że każde osiągnięcie, jakkolwiek znaczące, jest tylko krokiem w ciągłym cyklu wzrostu i ewolucji. Horyzont, który wydawał się teraz odległy, jest punktem wyjścia dla czegoś jeszcze większego. Ten nowy początek jest zaproszeniem do Dream Louder, poszerzania granic i odkrywania nieznanych terytoriów. Wybrani wiedzą, że wszechświat nieustannie się porusza, zawsze oferując nowe możliwości dla osób chętnych do dalszego rozwoju. Jest to moment odnowy, w którym możesz dostosować swoją wizję z jeszcze większym i głębszym celem. Patrząc poza horyzont, zdajesz sobie sprawę, że twoja podróż jest nieskończona. Każdy krok, każdy wybór, każde zwycięstwo jest znacznie większym kawałkiem układanki. A z sercem pełnym wdzięczności i otwartego umysłu na możliwości jesteś gotowy przyjąć wszystko, co wszechświat zarezerwował dla ciebie.